dwudziestego czwartego kwietnia wchodzi do sklepów kolekcja, o której wiele osób marzyło. Magda Butrym i H M. Jej projekty są niesamowite, bardzo oryginalne i wiele marek się nią inspiruje. Więc teraz idealna okazja, żeby coś od wielkiej projektantki mieć w swojej szafie. Te ubrania standardowo kosztują naprawdę grube tysiące. Strój kąpielowy to jest około trzy cztery tysiące, sukienka podejrzewam, że na pewno ponad dziesięć tysięcy, a w H M-ie będą one w przystępnych cenach i zobaczcie, co moim zdaniem warto kupić. Po pierwsze dodatki, które są bardzo łatwe w stylizowaniu i można je dodać do większości outfitów i dodadzą tego smaczku. Mamy tutaj torebkę, bardzo oryginalną chustę na głowę, to raczej dla odważnych, ale są też kolczyki, buty z kwiatami, co jest dla projektantki bardzo, bardzo charakterystyczne, no i też apaszki. Moją uwagę najbardziej zwróciły te elementy z kwiatami trzy D, sama bardzo takie lubię i są to właśnie topy, sukienki, no i body. Przepiękny jest też również ten oversize'owy garnitur i spódnica z kwiatem, ale to są takie elementy, można powiedzieć, bardziej klasyczne, więc przy tej kolekcji postanowiłabym na coś, co będzie robiło w szafie efekt wow i będzie całkiem inne niż reszta rzeczy, które już posiadamy. Jestem ciekawa, na co Wy będziecie polować, bo kolekcja będzie dostępna też online i coś czuję, że będzie tam prawdziwa bitwa.